Kurde, słuchajcie, nie ma to jak syrop klonowy z rana. Jak to się mówi, czym się strułeś, tym się lecz. O, jedzonko też. Yy, witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z mon bazou. I słuchajcie, dzisiaj będziemy robić cukrownię. Dzisiaj czas na cukrownię, włączymy sobie tylko generator, żeby nam tutaj paliwa nie zjadał, acz-, bo aczkolwiek już nam i tak dużo zjadł. No i co, widzowie, bardzo wam dziękuję ogólnie za, za wasze zaangażowanie pod filmami w komentarzach, za pisanie tylu pomocnych komentarzy, yy, jak i miłych komentarzy też, za co wam, słuchajcie, jestem bardzo wdzięczny, jak i też pomagacie mi w tych nagrywkach, bo nie muszę błądzić. E, znaczy i tak pewnie będę błądził, ale nie mu-, no, błądzę mniej dzięki wam. Tak więc dziękuję wam, słuchajcie, za wasze zaangażowanie pod ko-, po-, pod filmami, w komentarzach. A my, słuchajcie, dzisiaj robimy cukrownię i nie wiem, jak zrobić cukrownię. Mi-, tutaj, tutaj mamy, słuchajcie, jak zrobić cukrownię. O, jest, do zrobienia. Wybuduj cukrownię. <laughs> Okej, <laughs> dobry tutorial, słuchajcie, dobry tutorial. Nie no, ale, y, było, że ta cukrownia jest gdzieś chyba z tyłu tutaj. O, tutaj coś jest, patrzcie tu. Pisaliście mi też, widzowie, słuchajcie, żeby kupić sekatory, e, też, e, z tymi drzewami to uważać, bo będą mi potrzebne, e, więc słuchajcie, tak, połóż tu kłody sosny, aby zbudować. No i dobra, to będziemy budować, słuchajcie. No i, no i że będą mi te drzewa, słuchajcie, po prostu potrzebne, chociażby do pieca w cukrowni. I mówiliście, żeby kupić sekator, bo będziemy mogli chyba sadzonki robić, jak się nie mylę. E, co też, słuchajcie, jest bardzo przydatną informacją, bo ja bym ściął wszystkie drzewa i bym nie miał drzew. I co wtedy? Jedziemy sobie, podjedziemy sobie, słuchajcie, tam kładem, bo po co mamy, słuchajcie, z buta dupać, skoro możemy sobie kładem podjechać. I pojedziemy później po ten sekator oczywiście, tylko na razie skupmy się na cukrowni. Mieliśmy dzisiaj, słuchajcie, robić cukrownię, więc, e, zajmijmy się... No i, kurde, kierowca Hoowlik, nie? Zajmijmy się, słuchajcie, tą cukrownią na początku, bo prawdopodobnie strzelam, że będziemy musieli i tak pojechać do miasta, coś kupić. No, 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 więc po prostu zróbmy na razie to, co tutaj jesteśmy w stanie zrobić, a potem pojedziemy do miasta, kupimy sobie wszystko naraz po prostu. No i jeszcze takie, słuchajcie, szybkie info co do My Summer Cara, bo wiem, że są tutaj widzowie, którzy My Summer Cara u mnie oglądają. Przez jakiś czas może nie być odcinków, albo mogą być naprawdę rzadko, dlatego że, słuchajcie, ja My Summer Cara nagrywam z Wajmem, a Wajmi ma teraz y, nocne zmiany, y, przez co, słuchajcie, no po prostu nie jesteśmy w stanie się złapać. No i, no i przez to, słuchajcie, po prostu y, nie jesteśmy w stanie za bardzo nagrać, ale spokojnie, nie kończymy tej serii, bo już widziałem, że takie teorie się pojawiły na, u mnie na Discordzie na przykład. Y, ile my mamy tego drzewa tutaj? sześćdziesiąt cztery kłody?
Ile?
Co? <laughs> Tak dużo? Dlaczego tak dużo? A kto mi odda te drzewa później? To nieciekawie, powiem wam. Ja będę musiał zasadzić te drzewa zaraz, to będziemy musieli pojechać po tego, będziemy musieli pojechać po, po sekator. Aczkolwiek tych sosen jest tu chyba dużo, mimo wszystko. Wątpię, żebyśmy wszystko ścieli teraz. I daliście mi też podpowiedzi, słuchajcie, gdzie mogę znaleźć te zielone takie nasiona zielonej rośliny, co też się bardzo przyda. Oczywiście tego nie zrobimy w dzisiejszym odcinku, dlatego że no, róbmy po kolei, tak? Róbmy po kolei, nie ma co wszystkiego wrzucać do jednego odcinka, bo nam się z tego odcinka zrobi coś takiego, że no, że będzie, słuchajcie, wszystko o niczym. Dlatego, słuchajcie, wszystko sobie zrobimy po kolei, na spokojnie. Yy, dobra, tutaj to, to, to ta sosna jeszcze.
Gdzieś jakieś drzewo jeszcze, coś ten tutaj nie ma bliżej? Chyba nie. Yy, tak się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby na przykład pick-upem podjechać, na przykład pick-upem to wozić, zbierać i wozić, bo zobaczcie, że tutaj już troszkę tak się oddaliliśmy, a tych kłód trochę jest do zebrania, mimo wszystko. Dobra, wiecie co, ja sobie skoczę po tego pi- pick-upa jednak, bo tutaj to, o, na przykład tam daleko są drzewa, a to tak chodzić to mi trochę zajmie. No i też pisaliście, słuchajcie, widzowie, że u brata mam, no u brata mam takie deski, dzięki którym mi po prostu te drzewo nie będzie wypadać. Będę musiał po to podjechać. Nie wiem, czy teraz, ale no muszę o tym pamiętać, słuchajcie, żeby sobie to zabrać, bo no na przykład teraz mam wrażenie, że no może być problem, w sensie no nie, nie wiem, nie wiem ile ja tego maksymalnie przewiozę, no bo jak widzicie tutaj no wystaje to ponad nasze tutaj, nie wiem, burty, poza, poza, ponad naszą pakę. Aczkolwiek no zobaczymy, upchamy, słuchajcie, zobaczymy ile się uda do tego tutaj nam upchać. Może nie będzie tak źle, może słuchajcie, może ten pick-up będzie miał sens bez tych yy, desek. Zobaczymy ile spadnie. Dobra, na razie się wszystko trzyma. No dobra, słuchajcie, trzyma się na pewno więcej niż się spodziewałem. Tam dwa kawałki nam spadły, a czyli trzy przewieźli, prze, przewieźliśmy, no to no szału nie ma. Szału nie ma. Gdzie nam to spadło? Tutaj. Podjedziemy sobie jednak do naszego brata po te deski, które nam tutaj będą y, blokować to drzewo. No bo będzie, słuchajcie, po prostu łatwiej mi. Y, nie będę musiał tego aż tak precyzyjnie układać, żeby jakoś to się blokowało o siebie. Okej, y, ale gdzie teraz to ten nasz... Aha, widzę nawet chyba. Nie wiedziałem, gdzie nasz brat to ma, ale znalazłem. I czekajcie, ja to mogę jakoś... O, mogę sobie od razu zamontować, no i super. Nie muszę, słuchajcie, jakoś tutaj tego, kurde, nie wiem, przykręcać czy coś, tylko mogę sobie zamontować i jest fajnie. I to mi się podoba. Dobra, siadamy. E, odpadło, czyli jednak muszę przymocować? No jest przymocowane. A, są na śruby, dobra. E, czy na pewno odpada? Tak, odpada. Czyli słuchajcie, musimy sobie to zabrać na chatę w taki sposób. No nie przykrę... O, w taki sposób i w domu sobie to przykręcimy. No dobra. E, gasimy i teraz tak. E, ile ja mam w ogóle paliwa, żebym... Ojojoj, ty, bo ja mam prawie koniec paliwa. Nie podoba mi się to, widzowie. <laughs> Ohoj. E, dobrze byłoby pojechać zatankować. Dobra, widzowie, mamy kolejny dzień, mamy piąteczek już. Pojechałem po to paliwo. Dlaczego zaczynamy z, kolei- z nowego dnia? No dlatego, że już jak wróciłem, no tam sobie jeszcze troszkę co prawda ogarnąłem przy tej cukrowni. I słuchajcie, kupiłem y, tego, nożyce do przecinania, więc się przydadzą. Y, ale zaczynamy od kolejnego dnia, dlatego że no przyszedłem, się przyjechałem, ogarnąłem sobie trochę przy cukrowni, poszedłem y, spać, dlatego że dosyć szybko się, słuchajcie, zrobiło ciemno. Y, mamy tak, mamy tutaj piłę, mamy nasze nożyce, jedziemy do naszej cukrowni. Ona jeszcze nie jest zbudowana, spokojnie, nie, nie zbudowałem ją, jej bez was, y, nie bójcie się. O, mamy tutaj tyle na razie nazbierane. No ale słuchajcie, ja bym chciał zobaczyć, jak działa yy, To przycinanie. Czy ja... O, tutaj już mi się podświetla nawet. Okej, przytnij. Aha, czyli mogę taką jedną sadzonkę, tak? I co, ja teraz mogę to wziąć i sobie tu posadzić gdzieś. Na przykład tutaj. A no mogę, o kurde, ej, fajne, fajne. Dobra, tu mamy więcej, słuchajcie, takich właśnie sosen, z których możemy sobie później porobić jeszcze właśnie e, sadzonki, więc sobie porobimy. Fajnie, fajnie te nożyce działają, prosto. Nie trzeba się jakoś męczyć, super. E, dokończmy sobie, słuchajcie, tą budowę tej cukrowni. Ja sobie na razie, słuchajcie, tutaj, o, nożyce dam, biorę piłę yy, i dokończmy sobie tą budowę cukrowni. Kładziemy tutaj, widzowie, ostatnią kłodę i powstaje nasza cukrownia. Uwaga! Dobra, no nie powstała <laughs> nasza cukrownia. Co dalej? Odsuń się. Dalej. Odsuń się dalej, odsuń się dalej do cholery. Wracaj tutaj. O! No! Powsta... Ale fajnie, fajnie to wygląda ta budowa, słuchajcie tego. Powstała nasza cukrownia i fajna taka. Podoba mi się. O kurde, ale bimber będziemy kręcić. Ło, pędzić znaczy. Off klamka, on klamka. I ja nie wiem, jak to jak, jak, jak działa on klamka i off klam, klamka. Do czego to? Dobra, czekajcie. Tutaj mamy, do, tu mamy palenisko. Tu mamy jakiś zbiornik syropu klonowego. Dobra, czyli rozumiem, tutaj się będzie wylewać i wlewać jakby syrop klonowy do jakichś pojemników. Zgaduję, że jakieś beczki. Dobra, ale to czekajcie. Tutaj będziemy, będziemy tutaj opalać to, tak? Okej. Czekajcie, na zewnątrz chyba jest jakiś... Bo wiem, że jakieś rurki trzeba będzie poprowadzić. A, i do tego rurki pewnie będzie trzeba poprowadzić, tak? Pompa próżniowa, generator domowy nie pracuje. Z zero drzewa klonowe są połączone. Bardzo, bardzo źle. E, czyli będziemy musieli połączyć sobie, słuchajcie, rozumiem, do tego. Tu, to jest rurka i będziemy musieli do tego połączyć yy, drzewa. Czyli, widzowie, czeka nas teraz droga do, do tego, do miasta. Czeka nas droga do miasta, żeby kupić, no, rzeczy na tego, do naszej cukrowni, czy tam jakieś rurki, tam bzdety. Dobra, dojeżdżamy do miasta i teraz pytanie, gdzie mogą być, no, te rurki. Pojedziemy sobie pierw może, czekajcie, to jakiś stragan jest. Kurde, wiecie co, no muszę sprawdzić, muszę sprawdzić. Muszę sprawdzić, co to jest na straganie, bo może się okazać, że akurat to są rzeczy do naszego tutaj, no. A nie, to są chyba, słuchajcie, rzeczy do samochodu, bo tu widzę jakieś... Ta. Dobra, słuchaj, ale nie mam pieniędzy, wiesz? Więc kiedyś u ciebie coś kupię, na razie to ja, słuchaj, cukrownię robię. Pojedziemy... Oj. Pojedziemy sobie, słuchajcie, do, na, na warsztat, bo może tam... Chociaż nie, tam chyba nie było rzeczy typu właśnie takiej do cukrowni, nie? Hmm, tak sobie zerknę tylko stąd, czy coś jest takiego, no... No nie, no nie ma tutaj czegoś takiego. Dobra.
O, tutaj coś jest, słuchajcie, co to jest? O, syrop, coś tam. To to jest tutaj na sto procent, słuchajcie. Dobra, wysiadamy. Idziemy zobaczyć, słuchajcie, jestem pewien, że to jest tutaj. Otwieramy to. Yy, dobra, co to jest? Słup. Połączenie rurek. Okej, czyli pewnie będzie nam to potrzebne. Siema, Eryk.
Le sirop d'érable, je m'y connais.
Ym, pusta puszka, pusta... Okej. Ulepszenie, uszczelniacz do, uszczelniacz do puszek. dwa tysiące sześćset? Nie mam tyle pieniędzy. Elektryczne ogrzewanie samochodu. To? Jakie ogrzewanie <laughs> samochodu? trzynaście i pół tysiąca. Odwrócona osmoza wrzenie. pięćdziesiąt procent szybciej. A, y, osmoza wrzenie pięćdziesiąt, okej. Rozumiem. Combo, bak na pacę, pompę zewnętrzną. Okej, bardzo ciężki polski język. Paczka kraników tu jest. I rolka z rurkami. Rolki z rurkami, słuchajcie, kupimy sobie tego trochę. Mamy pieniądze, zarobiliśmy te pieniądze, więc sobie kupimy trochę tych rzeczy, słuchajcie. Bo czemu nie? Stać nas. Ile kraniki były? Ale po dziesięć, to jeszcze jedno. Kupiłem chyba cztery. Czte-, cztery rol-, rolki. Też kupimy cztery paczki kraników. Nie, nie wiem, ile tych kraników potrzebujemy. Możliwe, że kupię za dużo. Albo w sumie może nie będziemy kupować czterech paczek. Nie no, kupimy cztery paczki, stać nas. To jest tylko pięć dolarów, słuchajcie, za paczkę. Ktoś to ogląda i ma takie: na, na cholerę ci tego tyle. Od pieniędzy w dupie się poprzewracało. No może i tak, słuchajcie. No mo-, może i tak, ale ja tutaj to jest inwestycja w biznes. Uuu, jaka beczuszka. To jest, słuchajcie, inwestycja w biznes, tak? Yy, czterdzieści pięć dolarów słup. Stać nas na dwa. Biorę. Nie wiem, czy nam to potrzebne, <laughs> ale biorę. Bo nie tylko, żeby nam to nie wypadło. Nie chcę tego zgubić, słuchajcie. Tu, no, tu są jeszcze puszki i na spokojnie, jakby te, te, ja te beczki, puszki y, kupię, tylko no ja bym chciał pierw, słuchajcie, zobaczyć, ta, zrobić to tak, żeby działało, a te dwieście dolarów sobie uzbieramy poprzez sprzedaż drzewa na przykład. E, tak więc na spokojnie, słuchajcie, to kupimy sobie jeszcze. E, na razie chcemy zrobić, aby y, to nasze, na, nasza ta cukrownia po prostu działała. No, słuchajcie, e, przykro mi, zawisłem. E, no zawisłem, no. <laughs> No, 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 zawi-, no zawisłem, no. Ale jestem bardzo blisko, patrzcie, o, tu jest nasza cukrownia. Nie, no, ja muszę to, ja muszę wyciągnąć ten samochód, bo ja, <laughs> ja nie będę nosił tego wszystkiego do cukrowni, czekajcie. Powiedzcie mi, widzowie, dlaczego ja do, dookoła tej cukrowni muszę mieć jakiś durny rów, przez który nie mogę przejechać? Zgubiłem coś? Nie wiem, zaraz będziemy liczyć, słuchajcie, jak zgubiłem, to wiem gdzie. Yy, dobra. Dobra, tak więc słuchajcie, udało nam się wszystko dowieść tutaj. I teraz pytanie, ym, jak to działa? O, wziąłem kranik, okej, użyj. O, alright. Dobra, dajmy sobie tutaj na razie. Pyk, jest kranik. Teraz rozumiem, że musimy sobie wziąć po prostu taką y, tutaj rurkę. I czym to się różni? Czemu mam tutaj na przykład dwa takie wyjścia? No ale dobra, no powiedzmy, że tu I tutaj, tak? A nie muszę tego jakoś rozdzielić na przykład? Chyba nie. A, dobra, rozumiem, bo tu chyba trzeba, słuchajcie, tak połączyć. A, widzicie, o kurde, takie to, takie to działa, okej. Okay. No to na spokojnie, patrzcie, tutaj sobie robimy coś takiego. Te kraniki tutaj ładnie porozstawiamy. Dobrze, że kupiłem, słuchajcie, więcej tych rzeczy, bo nawet jeżeli tego wszystkiego nie zużyję teraz, to później po prostu, no nam to jakoś, wiecie, no później nam się to przyda, jak będziemy chcieli sobie rozwinąć trochę bardziej ten, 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 tą naszą produkcję. No i dobra, i teraz tak, yy, tutaj mamy połączone, mamy połączone, super. Idziemy, słuchajcie, teraz yy, włączyć sobie naszą, nasz generator przy domku. Przy okazji, słuchajcie, sobie zetniemy parę drzew tutaj w okolicy, żeby, żeby mieć opał, bo będziemy potrzebowali tego drzewa. No i dobra, widzowie, drzewo tutaj mamy em, narzucane. Teraz tak, yy, teraz idziemy, słuchajcie, zobaczyć, czy my musimy tutaj coś z tyłu włączyć. Na przykład to. Jest za zimno na dworze? <laughs> Jak za zimno na dworze, no? Kurde, no to co, ja idę, mam iść spać teraz? No chyba, chyba musimy iść spać, słuchajcie, w takim razie, no. Dobra, mamy kolejny dzień. Oczywiście sobie tutaj wypijemy syropa, jemy sobie. Idziemy, słuchajcie, zobaczyć do naszej cukrowni, czy nasza cukrownia działa. I oby działała, oby działała, bo yy, no trochę, trochę przy tej cukrowni posiedzieliśmy. Niech się pali. Mam nadzieję, że nie muszę jakoś temperatury tutaj pilnować czy coś. Dobra, tu się nic nie rusza. Tam, tam chyba jest... Co to jest? Chyba jest ok, tak mi się wydaje. Idziemy zobaczyć teraz, słuchajcie. Czy tutaj coś się dzieje? Jest za zimno na dworze. Cały czas jest za zimno. Kurde, kurde widzowie, napiszcie mi, o co tu chodzi, że jest za zimno na dworze. W sensie, no jest za zimno na dworze chyba znaczy to, że jest zimno na dworze, ale słuchajcie, no mogę się mylić, tak? Może, może kurde, to wcale nie jest y, tak proste, jak, jak mi się wydaje. Ale możecie mi napisać, czy tu chodzi po prostu o jakieś, y, jakieś pory roku, że może jest jakaś y, pora roku aktualnie, że po prostu no nie jesteśmy w stanie tego robić, czy to jest błąd tłumaczenia i po prostu, no nie wiem, muszę palić tutaj w tym tym, żeby, żeby to się, no, no bo jest za zimno na dworze, no, po, no, no pompa próżniowa nie działa, no, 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 no nie działa, to by nie dało nic. Tak więc no cóż, no słuchajcie, no mamy, mamy cukrownię, tak? Mamy cukrownię, cukrownię zrobiliśmy, zbudowaliśmy, ta, tak, tak jakby to, tak jak było to w planach. W cukrowni też się pali w piecu, więc super. E, tylko jest za zimno na dworze. Tak więc proszę was, słuchajcie widzowie, abyście napisali mi, czy tu właśnie chodzi o porę roku, że są pory roku jakieś, czy, czy, czy o co chodzi. No ale ja uważam, słuchajcie, że cukrownię mamy zrobioną, no bo jest zrobiona, tak? Jest zrobiona, mamy drzewa połączone.
W piecu rozpaliliśmy, więc wszystko, co mogliśmy zrobić na chwilę obecną, zrobiliśmy chyba. No i ja wam będę, słuchajcie, dziękował za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie, żeby ocenić film, napisać komentarz. Bardzo chętnie przyjmuję, słuchajcie, wasze rady, bardzo mi pomagają. Tak więc, słuchajcie, ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.